Witajcie, dzisiaj będziemy testować taki oto preparat. Jest to preparat do czyszczenia turbosprężarek. Jak mogliście zauważyć w poprzednich moich filmikach, mam problem z turbosprężarką. Turbosprężarka e, zawiesza się, nie ma pełnej mocy. Po prostu kierownicę, e, ta zmienna geometria gdzieś tam się przycina i gruszka nie może jej poprawnie sterować. Dlatego też postanowiłem wypróbować taki środek, jaki tutaj widzicie, do czyszczenia turbosprężarek. Zdecydowałem się na ten środek, ponieważ nie mam czasu tego rozebrać. Wypadałoby tą turbosprężarkę wykręcić, wyczyścić, tak aby działało to poprawnie. Ale znalazłem taki środek, który prawdopodobnie czyści turbosprężarkę od środka, czyli nie, teoretycznie nie musimy jej rozbierać. Powinno nam to wypłukać te nagary, sadzę, która właśnie blokuje, blokuje naszą zmienną geometrię. Tak więc testujemy sobie ten, ten preparat. Już Wam opowiadam, jak to się stosuje. Według producenta preparat ten podaje się bezpośrednio do filtra, poza filtrem powietrza, czyli do przewodów, które prowadzą do, do kolektora ssącego. Następnie, z, następnie trafia to ten preparat do silnika i ze spalinami wylatuje na nasze, naszą turbosprężarkę i oczyszcza ją wewnątrz. Tak więc tak to wygląda. Warunek jest taki, żeby silnik był rozgrzany do dziewięćdziesięciu stopni i obroty silnika były utrzymane w granicach dwóch tysięcy. Tak więc do tej czynności potrzebujemy jeszcze jednej osoby, która będzie nam, która będzie nam utrzymywała obroty w tej granicy. Preparat należy stosować pulsacyjnie, podając do, do kolektora ssącego. Tak więc zaczynamy, zaczynamy działać. Pod tłumik wydechowy podłożyłem biały karton, żebym widział, czy są jakieś, jest jakaś sadza, czy olej, czy, czy coś takiego związane. No i oczywiście, żeby nie leciało to bezpośrednio na trawę w glebę. Tak więc to mamy tutaj załatwione. Następnie, następnie ściągnę sobie pokrywę tutaj, e, pokrywę, która przykrywa silnik, i wypnę sobie tutaj ten wąż, który znajduje się za filtrem, za filtrem powietrza, tak aby aplikować ten, ten preparat bezpośrednio przez turbosprężarkę do, do kolektora ssącego. Tak więc za chwileczkę zaczynamy.
Ok, preparat został e, zużyty cały, wypsikałem całą puszkę. Producent jeszcze zaleca, zapomniałem Wam wcześniej powiedzieć, żeby po, e, po wykonaniu tej czynności zostawić e, auto na wolnych obrotach jeszcze przez jakiś czas i tam pogazować trochę. Powiem Wam, że w pierwszej chwili troszeczkę się wystraszyłem, bo samochód zaczął e, kopcić na taki niebieskawy kolor. No i myślałem, że coś tutaj się wydarzyło podczas tego, e, tego wynalazku, bo nie wiem, czy zauważyliście, czy było słychać to na filmie, ale w pewnym momencie wydaje mi się, że za dużo tego podałem i silnik zagrał, zagrechotał tak. To taki objaw, jakbyście odpalali samochód z plaka, jest takie, takie klekotanie, ale no na szczęście, na szczęście po jakimś czasie to, to, to dymienie ustało. Tak więc teraz wsiądę sobie w to auto, przejadę się i zobaczę, czy jest jakaś różnica. Ale zanim się przejadę, to pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ten biały karton spod spodu. Zobaczcie, karton jest śnieżno-biały w zupełności czysty, nic tutaj z wydechu nie poleciało. No nie, sorry, ale nie, to, to, to jakaś taka delikatna sadza. Ale no takie gazowanie, piłowanie, no to tak naprawdę z wydechu nie poleciało nic oprócz tego, tego dymienia. Tak więc wsiadam za kółko i sprawdzę sobie, jak, e, czy jest jakaś różnica. No dobra, przejechałem się. No i niestety muszę Wam powiedzieć, że jak dla mnie żadnej różnicy nie ma. U mnie był głównie przy problem z tym, że gdy odpalałem zimne auto, to nie było, nie było w ogóle mocy. Dopiero po przejechaniu jakichś dwóch, powiedzmy dwóch kilometrów, czy tam około pięciu minut, ta, to turbo zaczynało ożywać, ale nie, nie, nie do końca tak, jak powinno być. No tutaj auto już było rozgrzane, tak więc to, ten zimny start miałem już za sobą. No i moc i reakcja na gaz jest praktycznie taka sama, gdy, gdy, gdy mi się ten samochód rozgrzał, tak więc tutaj nie widzę jakiejś tam różnicy. No zobaczymy, jak auto ostygnie, ale to już niestety nie dzisiaj. Nie wiem, czy, czy, czy to dogram po prostu i Wam tutaj e, powiem, czy tylko po prostu Wam napiszę, czy, czy jest jakaś poprawa, bo niestety już nie mam czasu, żeby tutaj przy tym grzebać. Tak więc e, no to by było na tyle. W chwili obecnej powiem Wam, że nie widzę różnicy.
Jeżeli chodzi o moc, czy też dymienie, bo tutaj powyżej trzech tysięcy obrotów, gdy, gdy, gdy daję gazu, no to naprawdę już pojawia się za mną chmura, bo no, wtryski podają paliwo, a turbo nie, nie daje tyle powietrza, ile powinno. Tak więc tutaj jak dla mnie chwilowo jest, na tą chwilę nie widzę różnicy. Zobaczymy, co, co będzie rano. Tak więc to by było na tyle. Preparat kosztuje w granicach pięćdziesięciu złotych, tak więc nie wiem, czy to jest warto w to inwestować. Jeżeli by pomogło, to wiadomo, że te pięć dych można zainwestować, ale jeżeli nie ma różnicy, no to szkoda chyba na to pieniędzy i lepiej od razu zabrać się za rozbieranie tej turbosprężarki. Jeżeli macie doświadczenie z tym i Wam to pomogło, dajcie znać, napiszcie, czy, czy, czy u Was, czy stosowaliście już ten preparat i czy była jakaś poprawa różnicy. Podzielcie się z nami, tak aby żeby była większa, większa po prostu liczba osób, która, która to użyła i się wypo-, wypowiedziała, bo być może my tylko na moim przykładzie to, to nie pomogło. Tak więc no to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.